Witam Państwa serdecznie. Mam nadzieję, że się nagrywa. Zawsze taka niepewność, bo dopiero możemy sprawdzić, jak nagramy, nie?
Tak.
To tak, zawsze niepewność.
<laughs>
Ja witam drugi raz Monikę Górską.
Miło mi bardzo.
I teraz już wiem, co powiedzieć i w jakiej kolejności. Mediator, psycholog, fototerapeuta.
Psycholog, mediator, fototerapeuta, bo w tej kolejności te zawody jakby nabywałam
Psycholog w takiej kolejności. A, okej. Fototerapeuta i na tym się skupimy.
na końcu.
Myśmy ostatnio, Moniko, rozmawiały o tym, jak ty prowadzisz swoje warsztaty.
Mhm.
Te warsztaty już trwają, już jest po pierwszym spotkaniu drugiej edycji, jak ja dobrze rozumiem.
Tak.
Czyli już zapisywać się nie można? Można? Nie wiadomo, jak to wygląda.
Można, bo właściwie to jest tak, że warsztaty tworzą pewną całość, bo taka była też jakby koncepcja przechodzenia z jednego tematu do następnego. Natomiast jeżeli ktoś chce dołączyć, bo akurat ten temat, ten wątek go interesuje, no to też można. Przy czym
A, czyli to nie jest takie zamknięcie, czy można gdzieś tam dołączyć w trakcie i też jest okej.
jest to z pewną, powiedziałabym, stratą, w sensie takim, że no nie wrócimy do tematu, który był pierwszy, ale jeżeli ktoś uzna, że właśnie teraz chce dołączyć, to jak najbardziej jest taka możliwość.
To sobie tak pomyślałam, że czasami tak jest, nie? Że jakiś temat nas omija, bo tak miało być, nie? I wchodzimy gdzieś tam w drugie spotkanie.
Tak. Mhm.
Pięknie. Ale ja chciałam jeszcze wrócić, wiesz, bo rozmawiałyśmy o tym ostatnio.
Tak?
Ja oczywiście, jak ktoś nie widział naszej poprzedniej rozmowy, to zapraszam, to tam trzeba kliknąć, przewinąć na Facebooku i się znajdzie. Ale rozmawiałyśmy o pracy i indywidualnej, mówiłaś, i o pracy właśnie w grupach, w zespołach.
Mhm.
I zaczęłyśmy trochę mówić o tym, jak ważne jest budowanie relacji, żeby można było włączyć tą pracę fototerapeutyczną, czy z kartami, czy ze zdjęciami.
Mhm.
Mhm. Jakbyś ty mogła dzisiaj przybliżyć, jak to wygląda w ogóle u ciebie to budowanie relacji?
Mhm.
Mhm.
Znaczy, żeby użyć kart, to tak sobie pomyślałam, że osoba, która przychodzi pierwszy raz do psychologa, to raczej nie jest nastawiona na to, że będziemy przeglądać zdjęcia, albumy i w taki sposób gdzieś pracować nad, nie wiem, problemem, który ją sprowadza.
Mhm.
Zazwyczaj taka osoba przychodzi po to, żeby opowiedzieć, co ją tutaj, zresztą ja też o to pytam, co ją tutaj dzisiaj sprowadziło.
Mhm. Mhm.
I dopiero wtedy, kiedy mamy jakiś obraz tego, co sprowadziło dzisiaj, konkretnie dzisiaj, tu i teraz, dopiero wtedy możemy się zastanowić, co by było potrzebne, co by było pomocne, żeby rzeczywiście ten proces terapeutyczny zmierzał w takim kierunku, który będzie dobry dla klienta czy dla klientki.
Mhm. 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 Mhm.
I dopiero wtedy, kiedy po jakimś, nie wiem, kolejnym spotkaniu wyjdziemy, zdecydujemy się na to, żeby wyjść poza taką sferę samej rozmowy, to dopiero wtedy szukamy, czy można by było o pewnych rzeczach opowiedzieć trochę inaczej, żeby zobaczyć inną perspektywę, żeby poszerzyć też jakby świadomość sytuacji, w której jest klientka czy klient.
Mhm. Mhm. Okej.
I do tego bardzo dobrze sprawdzają się właśnie karty metaforyczne, ponieważ obraz potrafi pokazać zupełnie inną perspektywę tego, co jest w opowieści, w narracji klientki.
Mhm. Mhm.
I czasem właśnie do tego obrazu, do tego zdjęcia układamy jakąś opowieść, znaczy klientka układa opowieść, tak?
Mhm.
Po to, żeby pokazać w inny sposób swoją jakąś historię, która w tym momencie się dla niej wydaje ważna i toczy się na bieżąco.
Mhm. Mhm.
Przy czym bardzo często sama łapię się na tym, że żałuję, że nie mogę zrobić tego zdjęcia konkretnie klientce w tym pierwszym, tak, jeszcze tak mi się też,
A, że jeszcze taki sposób. A, że ty klientowi zdjęcia.
tak. Więc, znaczy, czyli tak, że jakby no, ta praca,
Okej. Ty poczekaj, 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 bo ja sobie teraz wyobraziłam, że ja przychodzę do psychologa i on wyciąga aparat i chce mi robić zdjęcia.
No właśnie nie.
No właśnie tak, czyli tu jest ta relacja, która musi być zbudowana, żebym ja miała otwartość na to, nie?
<laughs> Tak, tak.
Okej.
Nie zaskakuję klienta tym, że wyciągam, nie, mamy cię, nie.
Że nie tak z bioderka, pyk, nie? <laughs> Mhm.
<laughs> Nie, tak się to nie dzieje.
Mhm.
Natomiast zdarzyło mi się kilkakrotnie w trakcie takiej pracy psychologicznej, terapeutycznej, że miałam taką myśl, że taka zmiana następuje po pewnym czasie u klientów, że warto by było również ją pokazać na zewnątrz.
Mhm. Mhm.
I wtedy pytam, czy mogę zrobić zdjęcie?
Okej. Mhm.
Proszę, żeby klient czy klientka przypomniała sobie pierwsze spotkanie, z czym przyszła, z jakim nastrojem, z jakim nastawieniem, jakie to były okoliczności, które ją do mnie sprowadziły.
Mhm.
I wtedy, kiedy to się dzieje i możemy się tak troszeczkę cofnąć w czasie, robię to zdjęcie.
Mhm. To takie trochę zdjęcie przeszłości.
Zdjęcie przeszłości.
Mhm. Okej.
Po czym proszę, żeby klientka usiadła dokładnie tak, jak się dzisiaj czuje. Jak już jest po jakimś czasie, już ten proces jest w trakcie, pewne rzeczy się już wydarzyły, już nastąpiły jakieś zmiany, żeby po prostu przybrała taką pozę, taką postawę, w jakiej się dzisiaj konkretnie czuje.
Mhm.
I też robię zdjęcie.
Mhm. Rozumiem, że
Ponieważ mam drukarkę do zdjęć, więc na kolejną sesję umawiamy się, że ja przynoszę te zdjęcia. Oba.
Mhm.
I dopiero wtedy dzieje się naprawdę coś magicznego.
Magii, magia, tak, bo przy zdjęciach, przy pracy z fotografiami się dzieje magia.
Tak.
Mhm.
Ponieważ wtedy dopiero klientka dostrzega te zmiany, które się podziały, Mając je namacalnie przed swoimi oczami, może to zobaczyć i porównać, jak było kiedyś i jak jest teraz.
Mhm. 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 Mhm.
I to widać, naprawdę to widać.
Mhm. Wiesz co, tak sobie pomyślałam, Moniko, że to jest taki, w cudzysłowie oczywiście, ale na dowód, że działa, że ta praca rozwojowa po prostu działa i że to też widać na ludziach z zewnątrz.
Tak. Mhm. Mhm.
Mhm.
To jest też taka możliwość do tego, żeby osoba, która zechce się poddać takiemu fototerapeutycznemu procesowi, żeby też sama dokonała takiego oglądu. Bo to nie wystarczy, że tylko ja powiem, czy że ktoś jej powie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chodzi o to, żeby tak naprawdę to ta osoba miała tą świadomość na swój własny temat.
Mhm. Mhm.
Więc jeżeli zobaczy, to być może właśnie uwierzy. Tak?
Mhm. Ale też zobaczy swoją zmianę, nie? Może sobie ją wtedy nazwać, określić.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Tak sobie wyobrażam, że może sobie ją też połączyć z jakimiś zmianami w jej życiu, nie?
Jak najbardziej. Mhm.
Że wtedy jak my inaczej, no i właśnie i teraz, co było pierwsze, jajko czy kura, że jak my inaczej wyglądamy, to się inaczej w naszym życiu dzieje, ale też w drugą stronę, jak się inaczej dzieje, to my inaczej wyglądamy.
Tak. I to jest też taka myśl, która mi gdzieś tam chodzi po głowie, żeby zrobić kiedyś takie zajęcia, taki warsztat, kiedy będzie możliwość przebrania się.
Mhm.
Wiesz, że mamy strój, nie wiem, królowej, mamy strój, nie wiem, poszukiwanej listem gończym, mamy strój, nie wiem, ogrodniczki i tak dalej, i tak dalej.
Okej. Mhm. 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 Mhm.
I zobaczyć, jak inaczej się w takim stroju czujemy i jak inaczej w związku z tym się prezentujemy.
Mhm.
To też jest coś takiego.
Mhm. Ale myślisz o łączeniu tego z fotografią, z fotografowaniem siebie w tych strojach?
Tak, tak, żeby zobaczyć właśnie, jak inaczej wyglądam, kiedy jestem trochę w innej roli.
Okej.
Tak, jeżeli jestem w roli, nie wiem, królowej, no to też, nie wiem, prostuję plecy, głowę do góry, tak, patrzę takim jakimś, nie wiem, myślę sobie, może władczym spojrzeniem, nie mam pojęcia, ale na pewno to coś takiego też widać potem w postawie.
Mhm. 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 Mhm.
A zupełnie inaczej, gdybym miała na szyi tabliczkę z numerem policyjnym, jako, nie wiem, jakaś tam, tak, dokładnie, tak, list gończy, więc myślę sobie, że to też byłoby widać.
Mhm. Mhm. I zdjęcie to takie. Mhm, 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 mhm.
To by była pewnie forma bardziej takiej zabawy, ale żeby też zobaczyć, że można też w taki sposób trochę pracować nad takim swoim poczuciem, trochę takiego dystansu do siebie, no bo ja w różnych rolach, ale to może być bardzo przyjemne też, żeby się oswoić do tego, że aparat nie gryzie, że zdjęcia są taką też fajną formą na wyrażanie siebie.
Mhm. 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 Wiesz, siebie. Też wiesz co, też pomyślałam o tym, że o odkrywaniu siebie, w jakiej roli mi jest dobrze.
Jak najbardziej. Mhm.
Nie? Że być może ja, nie wiem, tak wymyślam teraz na bieżąco, że ja nie jestem szefem, a jak ja ubiorę tą koronę i wezmę to berło, to mnie jest dobrze w tej roli, nie?
Mhm.
I być może ja potrzebuję zmienić pracę, żeby spróbować poszefować, jak mi jest jako szefowi w roli zawodowej na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Żeby wypróbować.
Albo właśnie sobie pomyśleć o tym, jakie atrybuty ma ta postać. Co mam w sobie, jakie są moje zasoby wtedy, kiedy jestem szefem, czego bym potrzebowała, żeby w tej roli szefa poczuć się lepiej.
O.
A nad czym musiałabym jeszcze popracować?
Czyli takie warsztaty rozwojowe, które można by zrobić również dla biznesu.
Jak najbardziej. Myślę, że tak.
To ja tak sobie myślę, że ty mnie tam już zapisz na listę, bo to jak sobie myślę o tym i sobie to wyobrażam, to już mi się podoba. <laughs>
Cieszę się bardzo.
Czyli śledzimy Moniki stronę, ja oczywiście podlinkuję i tam będą informacje, jak się warsztat WAMP rozwija, tak?
Tak, tak.
Czy jest trzecia edycja w planach, czy nie, ale też czy pojawiają się nowe pomysły z badaniem swoich możliwości, swoich potencjałów, nie wiem, jak to jeszcze można inaczej nazwać.
No. Mhm. Wiesz, myślę sobie, że to tak trochę z takim balem typu maskarada, żeby nie nadawać też temu takiej formuły bardzo poważnej, bo chodziłoby trochę o to, żeby odczarować też takie myślenie, że w tej roli to muszę być jakaś bardzo. Bardziej, żeby zobaczyć, że w tej roli jest mi dobrze, w tej mi jest trochę gorzej, w tej się czuję swobodniej, a w tej jestem właśnie bardzo jakaś taka usztywniona, bo z każdą z tych ról wiążą się też jakieś nasze wyobrażenia na jej temat.
Okej.
Więc bardziej myślałabym o takim swobodniejszym podejściu do tego, bezpieczna, wypróbować siebie w różnych wariantach, nie?
Czy taka bezpieczna przestrzeń, żeby wypróbować. Cudnie, cudnie.
Mhm.
Moniko, dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Ja również.
No i myślę, że przyszłość przed nami kanapowa.
Zdecydowanie. <laughs> Ja Ci dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękuję. Dziękuję Państwu bardzo. No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa, pa.